Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Co nowego w kolekcji. Dzisiaj pokażę wam, co udało mi się kupić w miesiącu październik. I było tego w sumie mało. Pierwszym zakupem była figurka Funkopop v-male z gry Cyberpunk 2077. Kupiłem ją do kolekcji i mam w planach kupić wszystkie figurki z tej serii, bo być może będzie tak jak z figurkami Funkopop z Wiedźmina, że później zyskają bardzo dużo na wartości. No ale zobaczymy, jak to będzie. No i drugi zakup i ostatni. Terminator Resistance na PlayStation 4. Podobno bardzo spoko strzelanka od polskiego studia Teyon Games. Kupiłem bodajże za 6 dych, chyba w MediaMarkt na promce. No i w sumie to było na tyle. Chyba kończymy się gry do kupowania. Już nie mam co kupować. Nie było żadnych ciekawych promek. Także to było na tyle. Podobało się, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie. Zapraszam na Instagrama. Dzięki, bye.